W latach trzydziestych dwudziestego wieku, w okresie narastającego nazistowskiego zagrożenia, tajemnicze sprawy rozpoczęły się na lodowym kontynencie Antarktydy. W jednym z odizolowanych kompleksów badawczych, pod nazwą Operacja Frostbound, niemieccy naukowcy prowadzili eksperymenty, których celem było odkrycie tajemniczych właściwości Antarktyki i wykorzystanie ich w wojnie. Grupa badawcza, skryta w lodowej pustce, eksplorowała teorie zakazane przez większość naukowców. Ich głównym kierownikiem był doktor Klaus Sturmhardt, fizyk zafascynowany kontrowersyjnymi ideami płaskiej Ziemi i starożytnych mitów o utraconych cywilizacjach. Pod pretekstem badań meteorologicznych, naukowcy kontynuowali niebezpieczne eksperymenty z zakresu elektromagnetyki i energii geotermalnej. W miarę upływu czasu dziwaczne zjawiska zaczęły się pojawiać w okolicach kompleksu badawczego. Światła tańczyły na niebie, a lokalna fauna wydawała się być zakłócona, reagując na niezidentyfikowane fale energetyczne. Wielu członków załogi zaczęło raportować dziwne sny i halucynacje, które prowadziły do coraz bardziej niebezpiecznych zachowań. W międzyczasie niemiecka ekspedycja nawiązała tajemniczą współpracę z tajnymi organizacjami, które podążały za alternatywnymi teoriami naukowymi. Razem w podziemnych labiryntach i tajemniczych korytarzach pod lodem prowadzili zakazane eksperymenty z energią geotermalną, wierząc, że Antarktyka jest kluczem do odkrycia nieznanej mocy. W miarę jak eksperymenty stawały się coraz bardziej niebezpieczne, niemieckie dowództwo zaczęło zdawać sobie sprawę z niekontrolowanej potęgi, jaką uwalniają. Operacja Frostbound stała się coraz bardziej tajemnicza, a jednocześnie przesiąknięta grozą i obsesyjnym poszukiwaniem wiedzy. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, kiedy wojna rwała się w najbardziej brutalny sposób, niemieccy naukowcy osiągnęli punkt kulminacyjny swoich badań. Ale zamiast triumfu, coś niewytłumaczalnego zaczęło się dziać. Energia geotermalna była nie tylko źródłem mocy, ale również portalem do czegoś, co wydawało się przekraczać granice zwykłej rzeczywistości. Na lodowej Antarktydzie narodziło się coś niezwykłego i groźnego zarazem. Zagubione w czasie i przestrzeni istoty z innych wymiarów zaczęły przenikać przez otwarte portale. Niemieccy badacze, zaszczuci wiedzą i zafascynowani nową rzeczywistością, zaczęli tracić kontrolę nad swoimi eksperymentami. Do dzisiaj nie wiadomo, co dokładnie wydarzyło się w najgłębszych zamarzniętych zakątkach Antarktyki. Opowieści o tajemniczych eksperymentach, płaskiej ziemi i przekraczaniu granic pomiędzy wymiarami przetrwały jedynie w zakurzonych dokumentach, pozostawiając tę historię w mrocznej enklawie nieodgadnionych tajemnic.